Spójrz uważnie na ten obraz. Trzy domy, trzy portale, trzy ścieżki losu. Po lewej rustykalna, omszała chata, która zdaje się wyrastać prosto z ziemi. W środku nowoczesna, idealnie geometryczna bryła, lśniąca w mroku chłodnym, precyzyjnym światłem. Po prawej stary, wiktoriański dom. Farba odpada, okna są wybite, bije od niego aura opuszczenia. Który z nich cię przyciąga? Które drzwi czujesz, że musisz, po prostu musisz otworzyć? Nie wybieraj logiką, poczuj, do którego z nich twoje stopy poniosłyby cię niemal same. Zastanów się, bo za chwilę musisz wybrać tylko jeden, a ten wybór jest lustrem. To nie jest kwestia gustu. To głęboki test projekcyjny, to prześwietlenie twojej psychiki. W psychologii, a szczególnie w mądrości Carla Junga, dom jest najpotężniejszym, najbardziej intymnym symbolem naszej jaźni, naszego ja. Dom to mapa duszy. Dom, który dziś wybierzesz, nie mówi o architekturze. Mówi o obecnym stanie twojej duszy. Ujawnia, gdzie skupia się twoja energia psychiczna, które pokoje swojego umysłu zamieszkujesz, co pielęgnujesz i co najważniejsze, które części siebie zamknąłeś na klucz i zaniedbałeś. Przygotuj się, bo to, co odkryjesz, nie będzie powierzchowne. Sięgniemy głębiej. Proszę, zatrzymaj nagranie, jeśli potrzebujesz, i naprawdę poczuj ten wybór. A teraz przejdź do komentarzy i napisz, który dom wybrałeś. Dom jeden, chata, dom dwa, nowoczesny, czy dom trzy, opuszczony. Bądź ze sobą szczery. Pod koniec tej głębokiej analizy zrozumiesz dokładnie, skąd wziął się ten pociąg. A jeśli czujesz, że taka eksploracja jest dokładnie tym, czego twoja dusza teraz potrzebuje, przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw Podróż Cienia. To twój praktyczny przewodnik krok po kroku, by nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować twoją ukrytą moc w zaledwie siedem dni. Zawiera e-book, audiobook, mapę archetypów i prowadzoną medytację. Jeśli jesteś gotów na prawdziwą transformację, specjalny link czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu. A teraz weź głęboki oddech. Odkryjmy, co twój wybór mówi o obecnym stanie twojej psychiki. Jeśli twoim wyborem był dom jeden, rustykalna, omszała chata, przyciągnął cię fundament. Ten dom reprezentuje jaźń w jej najbardziej pierwotnym stanie, połączoną ze zbiorową nieświadomością i anima mundi, duszą świata.
Wybór tego domu ujawnia stan psychiczny głębokiego poszukiwania autentyczności, korzeni i prostoty. Twoja dusza jest zmęczona sztucznością, hałasem, pustą złożonością współczesnego życia, idealnie reprezentowaną przez dom obok. Pragniesz czegoś prawdziwego, namacalnego, co ma historię i jest w harmonii z naturą. Psychologicznie jesteś w fazie powrotu do domu. Mogło to być wywołane okresem wyczerpania, wypalenia ego, w którym twoja persona, maska społeczna, stała się zbyt ciężka. Nie chcesz już występować, pragniesz esencji. Zielony mech pokrywający dach jest kluczowy. To życie rosnące na tym, co stare, to symbioza między tym, co stworzył człowiek, a siłą natury. Oznacza to, że szukasz mądrości, której nie ma w książkach ani na ekranach, ale w samym życiu, w cyklu pór roku, w solidności drewna. Poszukujesz archetypu mędrca lub pustelnika. Nie pustelnika, który ucieka ze strachu, ale mędrca, który się wycofuje, by odnaleźć siebie, by usłyszeć wewnętrzny głos bez zakłóceń ze świata zewnętrznego. Twoja psychika prosi o ciszę, introspekcję i uziemienie. Prawdopodobnie czujesz się odłączony od ludzi wokół ciebie, nie z arogancji, ale dlatego, że czujesz, że rozmowy są powierzchowne, a wartości odwrócone. Szukasz tego, co wieczne. Jednak każde światło rzuca cień. Cieniem tych, którzy wybierają chatę, jest niebezpieczeństwo stagnacji i fobicznej izolacji. Poszukiwanie autentyczności może zamienić się w reakcyjne odrzucenie wszystkiego, co nowe. Komfort starego może stać się paraliżującym lękiem przed przyszłością. Cieniem jest tu przywiązanie do przeszłości, odmowa ewolucji. To mentalność, która mówi: kiedyś to było. Może to prowadzić do sztywności, uporu, który uniemożliwia adaptację. Możesz używać natury i prostoty jako wymówki, by nie stawiać czoła złożonym wyzwaniom współczesnego świata, by nie wchodzić w relacje, by się nie rozwijać. Cień szepcze ci, byś się zamknął, stał się dosłownym pustelnikiem osądzającym świat na zewnątrz, podczas gdy ty ukrywasz się w swojej rustykalnej strefie komfortu. Istnieje ryzyko, że staniesz się prymitywny w negatywnym sensie, odporny na zmiany, nieufny i ograniczony. Chata jest mocna, ale jest mała. Ryzykujesz ograniczenie swojego potencjału, zadowalanie się małym, myśląc, że to mądrość, podczas gdy w rzeczywistości może to być strach. Twoje światło jest jednak ogromne. Twoim światłem jest autentyczność niepodlegająca negocjacjom. Jesteś kimś, kto ceni prawdę ponad wygodę. Twardo stąpasz po ziemi. Ludzie prawdopodobnie zwracają się do ciebie po radę, ponieważ czują twoją ugruntowaną energię.
Jesteś przeciwieństwem powierzchowności. Twoja siła tkwi w twojej odporności, jak stare drewno, które przetrwało wiele burz i nadal stoi. Masz intuicyjne połączenie z cyklami życia i śmierci oraz zdolność do odnajdywania spokoju w prostych rzeczach. Nie potrzebujesz wiele, by być szczęśliwym, a to rzadka forma bogactwa w dzisiejszych czasach. Twoja psychika daje ci szansę na ponowne połączenie się z mądrością przodków, z wiedzą, która już w tobie istnieje, odziedziczoną po pokoleniach. Masz kontakt z jaźnią w jej najczystszej postaci. Twoja psychologiczna rada brzmi: szanuj swoje korzenie, ale nie pozwól, by cię uwięziły. Używaj chaty jako swojego centrum mocy, miejsca do ładowania baterii, ale nie czyń z niej swojego więzienia. Świat potrzebuje twojej ugruntowanej mądrości, ale aby się nią dzielić, musisz budować mosty. Wyzwanie brzmi, jak możesz wnieść solidność i autentyczność chaty do świata zewnętrznego? Jak możesz żyć we współczesnym świecie, nie dając się mu zepsuć, używając swojej rustykalnej mądrości jako filtra? Nie bój się nowoczesnego domu obok. On ma cię czegoś nauczyć o strukturze i zasięgu. I nie gardź opuszczonym domem. On ma cię czegoś nauczyć o tym, co się dzieje, gdy zaniedbujemy części siebie. Twoja podróż polega na integracji. Byciu jak stare drzewo z głębokimi korzeniami, ale którego gałęzie wciąż rosną i rozprzestrzeniają się w kierunku słońca. Jeśli twoim wyborem był dom dwa, nowoczesny i oświetlony dom, przyciągnęła cię struktura, intelekt i projekcja. Ten dom to ostateczna reprezentacja persony i świadomego ego. Wybór tego domu ujawnia stan psychiczny skoncentrowany na kontroli, porządku, jasności i wizerunku. Twoja dusza jest w momencie budowania, planowania, manifestowania się w materialnym świecie. Cenisz wydajność, logikę i rezultaty. Ciemność nocy wokół reprezentuje chaos nieświadomości lub świata zewnętrznego, a twój dom jest latarnią porządku i światła, fortecą przeciwko temu chaosowi. Pionowe, jasne i jednolite światła symbolizują racjonalne myślenie, jasność umysłu i pragnienie bycia widzianym. Chcesz, aby twoje życie było czyste, precyzyjne i podziwiane. Prawdopodobnie jesteś w fazie wysokiej produktywności, skupiony na karierze, celach, budowaniu dziedzictwa lub doskonaleniu swojego życia.
Archetyp, który cię prowadzi, to architekt, mag, w sensie technologii i kontroli, lub władca. Wierzysz, że przy wystarczającym planowaniu i dyscyplinie możesz kształtować rzeczywistość według własnej woli. Nie lubisz bałaganu, czy to fizycznego, emocjonalnego, czy mentalnego. Dążysz do perfekcji. Jednak cień tego domu jest być może najzimniejszy ze wszystkich. Cieniem porządku jest sztywność. Cieniem sztucznego światła jest brak ludzkiego ciepła. Cieniem kontroli jest paraliżujący strach przed porażką. Pod tą idealnie oświetloną fasadą może kryć się ogromna pustka. Możesz być tak skupiony na tym, jak rzeczy wyglądają, że zapomniałeś, jak się je czuje. Twoja psychika ryzykuje, że stanie się sterylna. Możesz być tak utożsamiony ze swoją personą, swoim sukcesem, inteligencją, kompetencjami, że straciłeś kontakt ze swoim prawdziwym ja, ze swoimi surowymi emocjami, ze swoją wrażliwością. Niebezpieczeństwem jest tutaj odłączenie. Możesz być świetny w zarządzaniu projektami, ale fatalny w radzeniu sobie w intymnych relacjach. Boisz się bałaganu, co obejmuje miłość, smutek, złość, samo życie w jego niefiltrowanej formie. Cień szepcze, że jeśli choć na sekundę poluzujesz kontrolę, wszystko się zawali. To sprawia, że jesteś spięty, perfekcjonistyczny i w głębi duszy wyczerpany ciągłym podtrzymywaniem tych wszystkich świateł. Być może żyjesz bardziej dla podziwu innych niż dla własnej satysfakcji. Z drugiej strony, twoim światłem jest moc skupionego umysłu. Masz jasność wizji, którą niewielu posiada. Twoja zdolność do tworzenia porządku z chaosu to dar. Jesteś zdyscyplinowany, skupiony i zdolny do osiągania wielkich rzeczy. To ty budujesz przyszłość. Twój umysł jest twoim największym narzędziem i wiesz, jak go używać. Kiedy coś postanowisz, doprowadzasz to do końca. To światło nie jest tylko sztuczne. Reprezentuje świadomość, ludzką zdolność do oświetlania ciemności, rozumienia złożonych wzorców i tworzenia rozwiązań. Jesteś wizjonerem, a twoja psychika mówi ci, że masz moc budowania rzeczywistości, której pragniesz. Nie gubisz się w nostalgii, jak chata, ani nie toniesz w traumie, jak opuszczony dom. Patrzysz przed siebie. Twoja psychologiczna rada brzmi: twoja struktura to dar, ale dom musi być ogniskiem domowym. Twoja forteca potrzebuje ciepła. Wyzwaniem dla ciebie jest otwarcie okien i wpuszczenie chaotycznego powietrza, życia do środka. Musisz nauczyć się od czasu do czasu gasić światła, przebywać w komfortowej ciemności, czuć zamiast tylko myśleć.
Twoja podróż nie polega na budowaniu więcej, ale na zamieszkaniu tego, co już zbudowałeś. Zapytaj siebie, kim jestem, gdy gasną światła? Kim jestem, gdy nikt nie patrzy? Musisz celowo szukać doświadczeń, które łączą cię z twoim ciałem, z naturą, chata i z twoimi nieprzetworzonymi emocjami. Opuszczony dom. Musisz zintegrować bałagan, aby twój idealny porządek wreszcie zyskał cel i duszę. Widzisz, jak potężne są to spostrzeżenia? Ale jasność bez działania nie zmieni twojego życia. Właśnie dlatego kompletny zestaw Podróż Cienia jest tak istotny. Daję ci cztery narzędzia: e-book, audio, mapa, medytacja, abyś mógł codziennie praktykować tę integrację. Jeśli poważnie myślisz o przerwaniu autosabotażu, następny krok jest jasny. Link nadal czeka w przypiętym komentarzu. A jeśli twoim wyborem był dom trzy, stary i opuszczony dom, przyciągnęło cię to, co zostało utracone. Ze wszystkich wyborów ten jest najodważniejszy i być może najpilniejszy. Ten dom to dosłowna reprezentacja jungowskiego cienia. To magazyn wszystkiego, co zostało zaniedbane, wyparte, zapomniane i straumatyzowane w twojej psychice. Wybór tego domu nie oznacza, że jesteś tym domem. Oznacza, że twoja dusza jest gotowa przestać uciekać i wreszcie spojrzeć na to, co zostało porzucone. Twoja psychika wysyła ci wezwanie ratunkowe. Być może jesteś w takim punkcie swojego życia, w którym pewne rzeczy po prostu przestały działać. Wzorce autosabotażu, związki, które kończą się w ten sam sposób, poczucie melancholii lub pustki, którego nie potrafisz wyjaśnić. Dzieje się tak, ponieważ twoja życiowa energia psychiczna utknęła w tym opuszczonym domu. Ciągnie cię do niego, ponieważ jakaś twoja część wie, że twój największy skarb jest właśnie tam, pogrzebany pod gruzami przeszłości. Archetyp, który cię prowadzi, to odkrywca nieświadomości, archeolog duszy lub ranny uzdrowiciel. Niebezpieczeństwo, cień tego wyboru jest oczywiste, ale trzeba o nim powiedzieć. Cieniem jest ryzyko utożsamienia się z opuszczeniem. To niebezpieczeństwo wejścia do tego domu i postanowienia, że zamieszkasz w ciemności, że staniesz się duchem własnego życia. Cieniem jest tu ofiarnictwo, ruminacja, przekonanie, że jesteś nieodwracalnie zepsuty. To chorobliwa fascynacja własną traumą, która uniemożliwia jej przezwyciężenie. Wybite okna symbolizują słabe granice psychiczne. Możesz łatwo absorbować negatywność innych lub mieć trudności z mówieniem nie. Łuszcząca się farba to persona, która już się nie trzyma, odsłaniając ból pod spodem.
Niebezpieczeństwo polega na utknięciu w melancholii, w wierze, że niczego nie da się już naprawić. Cień szepcze, że bezpieczniej jest stać na zewnątrz i tylko patrzeć, albo wejść i nigdy nie wyjść, stając się kolejną zakurzoną pamiątką. Możesz tkwić w cyklach depresji lub lęku, przeżywając na nowo przeszłość, ale jej nie przetwarzając. Ale twoje światło, ach, twoim światłem jest alchemia. Twoim światłem jest najgłębszy potencjał transformacji ze wszystkich. Carl Jung powiedział: złota nie znajduje się w świetle dnia, ale w najgłębszej ciemności. Nie wybrałeś wygodnej chaty ani sterylnego, nowoczesnego domu. Wybrałeś projekt renowacji. Wybrałeś prawdziwe wyzwanie. To pokazuje ogromną odwagę twojej duszy. Twoim światłem jest odporność. Jesteś tutaj, ponieważ przetrwałeś to, cokolwiek spowodowało opuszczenie tego domu, a teraz jesteś gotów nie tylko przetrwać, ale i uzdrowić. Wchodząc do tego domu, nie znajdziesz tylko duchów, znajdziesz zagubione części samego siebie. Znajdziesz swoją wypartą kreatywność, porzuconą dziecięcą radość, swój słuszny gniew, który nigdy nie został wyrażony, swoją siłę, która została zamknięta w piwnicy. Integracja cienia, którą reprezentuje ten dom, uwalnia monumentalną ilość energii psychicznej. Masz potencjał, by stać się najbardziej kompletną, mądrą i współczującą osobą, ponieważ miałeś odwagę spojrzeć na to, czego większość ludzi unika przez całe życie. Twoja psychologiczna rada brzmi: stoisz u progu swojej największej podróży. Wezwanie nadeszło. Teraz potrzebujesz narzędzi. Nie wchodź do tego domu sam i z pustymi rękami. Potrzebujesz latarki, świadomości, mapy, metody i narzędzi, praktyk integracyjnych. Twoja podróż to podróż cienia. Pierwszym krokiem jest uznanie, że ten dom nie jest zły. Jest tylko zraniony. Nie trzeba go burzyć, trzeba go odrestaurować. Zacznij od małych rzeczy. Napraw jedno okno, ustal jedną granicę. Posprzątaj jeden pokój, przetwórz jedno wspomnienie. Wpuszczaj światło krok po kroku. Twoim zadaniem nie jest bać się tego, co jest w środku, ale zapytać, czego masz mnie nauczyć, jaką moją część przechowujesz. To jest podróż bohatera w najczystszej postaci. Zanurzenie się w podziemia. Nie po to, by zostać pokonanym, ale by uratować zaginioną królową, twoją własną duszę. I tak, twoja podróż przez te domy odkrywa architekturę twojej duszy. Jeśli wybrałeś chatę, szukasz korzeni. Jeśli wybrałeś nowoczesny dom, szukasz struktury. A jeśli wybrałeś dom opuszczony, zostałeś wezwany przez swój cień do uzdrowienia.
Żaden wybór nie jest lepszy ani gorszy. To tylko mapy twojego wewnętrznego terytorium w tym konkretnym momencie. Pokazują, dokąd musi popłynąć twoja energia. Samopoznanie jest fascynujące, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy przekuwasz je w tysiąc tysięcy działanie. Dość życia na łasce swojego cienia. Kompletny zestaw. Podróż cienia to twoja szansa, by wziąć to wszystko, co dziś odkryliśmy i zastosować sprawdzoną siedmiodniową metodę integracji twojej mocy z e-bookiem, audiobookiem, mapą archetypów i prowadzoną medytacją. Wszystko, czego potrzebujesz, cztery w jeden w specjalnej premierowej cenie. Nie odkładaj dłużej swojej transformacji. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij pisać swoją historię na nowo już dziś. Zanim pójdziesz, skomentuj poniżej, jaka była najmocniejsza myśl, która dziś do ciebie trafiła. Czy twój początkowy wybór nadal ma sens? Co o sobie odkryłeś? Jeśli ta refleksja cię poruszyła, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek. W ten sposób będziesz kontynuować z nami tę podróż do wnętrza siebie. Pamiętaj, najważniejszy dom to ten, który budujesz w sobie. Do zobaczenia.